Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto orkiszowe z dynią. Potrzebować będziemy trzy szklanki mąki orkiszowej, szczyptę soli, trzy żółtka, pół szklanki cukru. Jeżeli lubimy cukier, zwiększamy. To zależy, jakie ciasta w domu lubimy. Szklankę zmiksowanej dyni. Dynię zalałam wodą, pokroiłam drobną kosteczkę i zalałam wodą. Gotowałam dwadzieścia pięć minut, zmiksowałam i ostudziłam. <coughs> I tutaj mam rozczyn. Jedną trzecią szklanki mleka, cztery deko drożdży, jedną łyżkę cukru i to pozostawiłam rozczyn na dziesięć minut. Widać, że drożdże już pracują. Rozczyn drożdżowy musi być w ciepłym miejscu. I mamy składniki ciasta w misce i należy ciasto teraz zarobić. Na sam koniec dołożymy stopione masło. Ja tutaj mam dziesięć deko stopionego masła. Daję na sam koniec. Tak, składniki już mam ciasta wyrobione i teraz dolewamy masło. Niewielką ilość sobie zostawiamy, aby mieć później do rozsmarowania ciasta na blasze. Ja zawsze sobie też ścianki polewam masłem i mam potem i ciasto idealnie mamy wyrobione. Przykrywamy i zostawiamy na około godzinę czasu.
aby ciasto podwoiło objętość. A tutaj mam przygotowane składniki na kruszonkę. Szklankę mąki, dziesięć deko masła i cztery łyżki cukru. I składniki kruszonki dokładnie łączymy, a ciasto pozostawiamy do wyrośnięcia. Ciasto nam pięknie urosło i teraz wyłożymy do formy. Formę mam wysmarowaną masłem dwadzieścia na dwadzieścia pięć. Ciasto przerobimy i wykładamy do formy, a na wierzch ciasta damy kruszonkę. Rozprowadzimy po całej powierzchni. Wyrównamy i ułożymy kruszonkę. Tak jak wspominałam, kruszonkę składniki połączyłam. Mąkę orkiszową, cukier i masło. Tak, i już mam rozprowadzone po całej powierzchni. Dajemy kruszonkę. I ciasto będziemy piekli tak około czterdzieści pięć minut w stu siedemdziesięciu stopniach. I będziemy mieli ciasto orkiszowe z dynią. Tak przygotowane wędruje do piekarnika. Ciasto orkiszowe z dynią mamy upieczone. Wierzch możemy opruszyć cukrem pudrem. I tak oto wygląda ciasto orkiszowe z dynią. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto orkiszowe z dynią.